Niemieckie fabryki pestycydów się przeniosły do Brazylii i do Argentyny i produkują i stosują to, a nas będą truć, tak, za, za niemieckie samochody.
Gdybyśmy popierali tą, tą umowę, te działania, to by nas tutaj dzisiaj nie było. Byśmy sobie siedzieli w domach, a nie tutaj marzli na, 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 na tych wiaduktach, na, na tym wietrze.
Mówienie o tym, że jakieś, pojawią się jakieś dodatkowe zabezpieczenia, no nie, nie pojawią się, bo negocjacje z krajami Ameryki Południowej się zakończyły, kształt umowy jest znany.
Chcą nas wykończyć, pozbawić naszego warsztatu pracy, to co od pokoleń się dziedziczyło, robiło, co człowiek najlepiej umie, no i tu jest problem, ale to wszyscy ucierpią na tym, nie tylko my.
Pobierz aplikację S F D. Dołącz do wyzwania, które zmotywuje Cię do zdrowych nawyków. Wymieniaj punkty na nagrody.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na I K E oraz I K Z E i pozwól swoim pieniądzom pracować w X T B.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Czym jest patriotyzm w dzisiejszych czasach? Zastanawiają się generał Rajmund Andrzejczak i Sławomir Dębski. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l i czytaj teksty najlepszych autorów.
Jesteśmy na autostradzie A dwa, około pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy, niedaleko Żyrardowa. To jedno ze stu siedemdziesięciu miejsc, w których protestują dziś rolnicy. Protestują przeciwko umowie Mercosur, czyli umowie między Unią Europejską a krajami Ameryki Południowej. Jak mówią, to zagrożenie dla europejskiego i polskiego rolnictwa. Chodzi przede wszystkim o preferencyjne cła na produkty zza oceanu. Chodzi między innymi o wołowinę, drób, nabiał i cukier. Jakie pan zagrożenie widzi w tej umowie Mercosur? Bo po to tutaj jesteście i po to protestujecie.
No, Mercosur to głównie zatruta żywność. Oni nie mają żadnych limitów na pestycydy, na, na opryski, na nawozy, także to będzie szło bez kontroli, bez żadnych badań sanitarnych, tak? To, to po, po prostu będą nas truć tym, czego, to, co my nie możemy stosować. Niemieckie fabryki pestycydów się przeniosły do Brazylii i do Argentyny i produkują i stosują to, a nas będą truć, tak, za, za niemieckie samochody.
A pan co produkuje?
Ja ogólnie produkcja zbożowa, kukurydza.
Okej, i to też dla pana zagrożenie jest? Oni tam coś...
Dokładnie, no, czy Ukraina, czy Mercosur to jest takie same zagrożenie.
A jak pan postrzega działania rządu? No bo rząd mówi, że gdzieś tam wal...
Rząd nic nie robi. Rząd tylko nas oszukuje cały czas. Oni nic nie robią i nic nie zrobią, bo to, co Unia każe, oni przyklasną i na kolanach będą robić. Także
No ale mówią, że tam walczą o jakieś rozwiązania, zapisy.
to jest tylko propaganda dla ludzi. Oni nic nie zrobią, ten rząd akurat nic nie zrobi.
Czyli nie wierzy pan, że to...
No absolutnie.
Aha.
Większość Polaków nie wierzy.
No.
A jakie wy zagrożenia widzicie? Jakie pan widzi zagrożenia?
No bardzo duże zagrożenie dla wszystkich jest i dla pana tak samo jest duże zagrożenie. Będzie pan truciznę jadł, no. Nawet nie, nie będzie pan wiedział, co je, tak? I ile jest takich przypadków już, że jest ściągane, nie wiem, z Indii, gdzieś z zagranicy, a jest pod polską flagą w sklepie sprzedawane, tak? Także to jest dla wszystkich zagrożenie, nie tylko dla nas, no. Najbardziej dla rolnictwa, bo chcą nas wykończyć, pozbawić naszego warsztatu pracy. To, co od pokoleń się dziedziczyło, robiło, co człowiek najlepiej umie, no i tu jest problem, ale to wszyscy ucierpią na tym, nie tylko my.
A pan co produkuje?
Ja no w tej chwili jestem produkcja roślinna, ale była i zwierzęca i też człowiek zrezygnował, bo to wszystko coraz większe wymogi, wymagania, coraz słabsze leki, gorzej z leczeniem, ze wszystkim, no i człowiek zrezygnowałem z tego, tak? W tej chwili roślinna produkcja.
A widzi pan, no bo rząd mówi, że działa gdzieś tam, walczy o jakieś zapisy.
A mało rzeczy rząd obiecał i co spełnił do tej pory? Proszę powiedzieć, no. Co oni mówią, to jest między wierszami, no. Także nie wierzę w nic, co oni mówią. Nikt tu nie wierzy, dlatego wyszliśmy na ulicę. Ile ludzi wyszło, tak?
Aha.
Ponad sto sześćdziesiąt miejsc w Polsce jest protest, no.
Ale myślicie, że to coś da? No bo wydaje się, że ta umowa...
No trzeba próbować, no jak będziemy siedzieć tylko w domu, no to na pewno nic nie da, tak? Skoro no się wychodzi, widzi pan, co w Brukseli się dzieje, we Francji, jakie protesty są, no. Miejmy nadzieję, że to da, no trzeba mieć.
Jesteśmy tutaj dlatego, ponieważ sprzeciwiamy się tej umowie, nie chcemy, aby doszło do jej podpisania, do jej ratyfikacji. Nie chcemy po prostu, aby tani, tani, tania żywność i to jeszcze żywność niskiej jakości do, docierała tutaj do nas, do Polski, docierała na, na nasze stoły. My jako polscy rolnicy, czy też europejscy rolnicy produkujemy, jak ja to zawsze powtarzam, żywność premium najwyższej jakości przy bardzo wysokich standardach, przy bardzo dużych wymogach klimatycznych, środowiskowych, przy również wysokim, wysokim dobrostanie naszych zwierząt. I ta żywność jest naprawdę mocno kontrolowana i jest naprawdę zdrowa i bardzo wysokiej jakości. Natomiast ta żywność, która będzie do nas jechać, no to Ona jest w ogóle produkowana w dużo niższych standardach, w dużo niższych standardach, niższej jakości, przy użyciu chemii, która jest zakazana w Unii Europejskiej od dwudziestu lat. A jest rakotwórcza, chorobotwórcza i jest tu też taki paradoks, która, które to środki są produkowane w państwach zachodnich, a są wysyłane do państw Mercosuru, tak?
No ale w tej...
Także no tutaj jest ta też hipokryzja, bo środki są produkowane w Europie, a są, które są w Europie zakazane do stosowania. Odbywa się ich produkcja, a są wysyłane poza granicę Unii Europejskiej. Później ta żywność z tymi substancjami będzie do nas wjeżdżać. No to, no to jest w ogóle jakaś parodia i to nie o to chodzi. Naszym zdaniem boimy się właśnie tego, bo gdy dojdzie do zalewu tej taniej i niebezpiecznej żywności z tamtego kierunku, nasze gospodarstwa upadną. A wiadomo, gdy stracimy, gdy stracimy zdolność do wykarmienia polskiej ludności w Polsce jako sami, jako gdy przestaniemy być samowystarczalni, no to też stracimy swoją suwerenność, tak? Bo wtedy będzie można łatwo dyktować jakiś transport żywnością, zatrzymać, bo jeśli nie spełnimy tam jakichś wymogów, no to będzie odcięcie od żywności i y, po prostu może być taka wojna, czy to głodowa, czy ekonomiczna, prawda?
Mhm. Ale podobno w tej umowie są zapisy, że to no, jakiś procent tej żywności stamtąd do nas będzie trafiał i to taki nikły procent. Pana to przekonuje?
To znaczy, to jest takie mydlenie oczu. Według mnie tak samo jak i te klauzule ochronne. Na początku to może być ten mały procent, ale potem z tego małego procentu może się zrobić bardzo dużo. Ministerstwo, niech minister się weźmie do pracy i niech pracuje nad zablokowaniem tej umowy, nad mniejszością blokującą, bo tego od niego oczekujemy. Jak też również od innych polityków, których nie chcemy tutaj dzisiaj na, na protestach, a wolimy, żeby oni pojechali do innych państw Unii Europejskiej i tą mniejszość blokującą tworzyli i tam rozmawiali z osobami też decydującymi czy odpowiedzialnymi za ratyfikację tej umowy. Niech tam pracują. Domagamy się również od polskiego rządu, aby wystosowali takie stanowcze stanowisko, stanowczy sprzeciw właśnie tej umowie z państwami Mercosur. I tu też, co jeszcze rolników bardzo, bardzo zdenerwowało, wczorajsza, wczorajsza konferencja prasowa Polskiego Stronnictwa Ludowego, gdzie, gdzie było bardzo mocno przedstawione, że te protesty są jakby poparciem działań rządu, czy poparciem rządu w sprawie zablokowania tej umowy.
Niedobrze jest, gdy trzeba wychodzić i protestować, ale ten protest odbieramy jako wsparcie właśnie dla tej inicjatywy zablokowania, gdzie jednogłośnie rząd podjął taką decyzję, jak również dialogu z Komisją Europejską.
Wcale tak nie jest, bo gdybyśmy popierali tą, tą umowę, te działania, to by nas tutaj dzisiaj nie było. Byśmy sobie siedzieli w domach, a nie tutaj marzli na, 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 na tych wiaduktach, na, na tym wietrze.
Umowa z Mercosur miała zostać podpisana w grudniu, ale przełożono to na dwunastego stycznia. Wtedy ona ma zostać podpisana z Unią Europejską. Aby zablokować tę umowę, potrzebna jest mniejszość blokująca, czyli przynajmniej cztery państwa Unii Europejskiej. Na razie są tylko dwa, Francja i Polska. A i tak ten sprzeciw chyba niewiele daje. Polska twierdzi, że walczy o te klauzule ochronne dla polskiego rolnictwa. Ministerstwo Rolnictwa mówi tutaj o klauzulach ochronnych, o takich zapisach, które pozwolą nam no, jednak skorzystać na tej umowie. Wczoraj widziałem taki wpis szefa P S L u, kontrowała to europoseł Konfederacji Anna Bryłka, dlatego zadzwonię do niej, wiem, że jest na innym proteście, żeby no, rozjaśniła, jak to wygląda ze strony właśnie europarlamentarzystów i czy w ogóle ta umowa jest jeszcze do zatrzymania. Zadzwonię do pani poseł, połączymy się. Zasięg może być trochę średni, bo też właśnie gdzieś jest na proteście na trasie, ale dzwonię. Jak to jest z tymi klauzulami ochronnymi i tymi zapisami, o których mówi Ministerstwo Rolnictwa i też mówił no, lider P S L u Władysław Kosiniak-Kamysz?
No przede wszystkim wicepremier Kosiniak-Kamysz wprowadza w błąd, mówiąc o tym, że mamy wzmocnione mechanizmy ochronne, czy mamy zasadę wzajemności o standardy produkcji w Europie w porównaniu do tych standardów produkcji w Ameryce Południowej. Ja y, jasno z komunikatu wynika, po trilogu z komunikatu, czyli tego porozumienia między Radą a Parlamentem, jasno wynika, że żadnych zasad wzajemności nie ma, że Komisja tylko i wyłącznie wyda oświadczenie i to jest wszystko. To znaczy konsumentów i rolników, ale też całe, z całego sektora rolno-spożywczego, że jest jakieś, że jest jakaś ochrona. I mówienie o tych poprawkach też posła Hetmana. Ja przypomnę, że poseł Hetman w tym głosowaniu już na sesji plenarnej, te poprawki, w których był podpisany poseł Hetman, przeszły tylko cztery. Natomiast w momencie, w momencie negocjacji na poziomie Rady i Parlamentu w dużej mierze te wszystkie rzeczy wycofały się do momentu, do momentu wniosku, wniosku tego rozporządzenia z komisji. To znaczy to, co zaproponowała komisja, to mniej więcej to jest teraz w tych klauzulach ochronnych. Nie ma żadnych wzmocnionych klauzul ochronnych. Mówienie o tym, że jakieś, pojawią się jakieś dodatkowe zabezpieczenia, no nie, nie pojawią się, bo negocjacje z krajami Ameryki Południowej się zakończyły, kształt umowy jest znany, a rząd w pierwszej kolejności po prostu powinien się skupić nad samą umową. Ja wielokrotnie mówiłam, że te klauzule ochronne to jest taka zagrywka P R-owa Komisji Europejskiej, żeby uspokoić takie niepokorne rządy, uspokoić rolników, żeby właśnie tak ograniczać ten sprzeciw, zmniejszać ten sprzeciw wobec umowy i że nie ma to realnego, realnego przełożenia na rzeczywistość.
Czy jest jeszcze jakakolwiek szansa na stworzenie tej mniejszości blokującej? Bo rząd cały czas mówi, że no minister rolnictwa cały czas podkreśla, że oni starają się, no ale przecież jest wyznaczony termin na styczeń, że ta umowa ma być już podpisana. Czy do tego czasu jest szansa, że my, no bo teraz Francja jest przeciw niby i Polska, tak? Czy my znajdziemy jeszcze dwóch sojuszników, żeby zablokować tę umowę?
Mniejszość blokująca to są cztery państwa reprezentujące trzydzieści pięć procent populacji Unii Europejskiej. I prawda jest taka, że to jest bardzo, bardzo trudne, natomiast to nie jest kompetencja Ministerstwa Rolnictwa. Ja przypomnę, że za handel i za politykę handlową w polskim rządzie odpowiada Ministerstwo Rozwoju. Ja mam poczucie, że niestety, ale ze strony rządu nie ma realnej woli na, na to, żeby tę umowę zablokować. Być może ta wola jest ze strony P S L-u, ale nie ze strony całego rządu, bo tej aktywności na poziomie innych resortów, a przede wszystkim na poziomie kancelarii premiera po prostu nie ma.
siódmego stycznia minister rolnictwa ma się spotkać w Brukseli jeszcze z komisarzami do spraw handlu i rolnictwa. Jak twierdzi, będzie walczył o lepsze zapisy w tej umowie.
Pobierz aplikację S F D. Dołącz do wyzwania, które zmotywuje Cię do zdrowych nawyków. Wymieniaj punkty na nagrody.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na I K E oraz I K Z E i pozwól swoim pieniądzom pracować w X T B.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Czym jest patriotyzm w dzisiejszych czasach? Zastanawiają się generał Rajmund Andrzejczak i Sławomir Dębski. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l i czytaj teksty najlepszych autorów. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.